Namaste, witam Cię bardzo serdecznie na naszej dzisiejszej praktyce jogi, która pozwoli nam rozbudzić tutaj nasze ciało, je lekko otworzyć i przygotować na ten przepiękny dzień, który nadchodzi. Usiądź wygodnie na macie i powoli weź głęboki wdech i spokojny wydech. Skup się teraz całkowicie na swoim wdechu i na swoim wydechu, bez starania się zmiany czegokolwiek, bez oceniania siebie. Po prostu przekieruj uwagę na klatkę piersiową, na brzuch, jak czujesz ten wdech i wydech teraz. Jak czujesz swoje ciało w tym momencie. Spokojnie i delikatnie. Powoli otwórz oczy i bez pośpiechu przejdź do pozycji stołu. Twoje ręce są pod barkami, kolana pod biodrami. Z głębokim wdechem opuść brzuch na dół, głowa idzie do góry. I wydech, zroluj kręgosłup. Podbródek idzie do klatki piersiowej. Na samym końcu zrób ten wdech i wydech z własnym tempem, bez pośpiechu. Poczuj tutaj swoje ciało, rozgrzej kręgosłup. Wdech, kiedy schodzisz w dół i wydech, kiedy rolujesz kręgosłup. Cudownie, przejdź teraz do pozycji neutralnej i z wydechem powoli przenieś swoje kręgosłup do góry, biodra do góry, do pozycji psa z głową w dół. Delikatnie przemaszeruj swoje nogi z jednej strony na drugą. Możesz też ugiąć oba kolana i delikatnie wyprostować. Skup się na swoim wdechu, na swoim wydechu, bez pośpiechu. Poczuj całe swoje ciało. Delikatny wdech, delikatny wydech. Tu i teraz. Fantastycznie. Wydłuż kręgosłup, głęboki wdech do pozycji planka, wydech, pozycja dziecka. Głęboki wdech, pozycja krowy, wydech, pies z głową w dół. Głęboki wdech, przejdź do wysokiego planku, wydech, zroluj kręgosłup, pozycja dziecka. Wdech, pozycja krowy, popatrz się do góry, wydech, pies z głową w dół. Zrób to delikatnie swoim własnym tempem, bez pośpiechu, bez oceniania tutaj.
Skup się na swoim wdechu, na wydechu. Połącz ten wdech i wydech z ruchem. Każdy ruch ma swój rytm oddechu tutaj. Cudownie. Jeszcze raz zrobimy to. I teraz zostań w psie w głową dół, pochodź swoimi nogami. Jeszcze raz. Poczuj swoje ciało, głęboki wdech i powoli przenieś nogi do przodu. Popatrz się tutaj przed siebie, stań, głęboki wdech, ręce do góry, wydech, pozycja modląca się, ręce na wysokość klatki piersiowej, głęboki wdech i przenieś ręce do góry razem, stań na palcach. Postaraj się złapać tutaj równowagę. Wydech, powoli przenieś ręce w dół. Głęboki wdech, wejdź do góry na palce, wydech, ręce w dół. Zrób to swoim własnym tempem. Tutaj mały balans. Głęboki wdech, przenieś ręce do góry, stań na palcach. Ja mam problem lekki dzisiaj, ale balans nie jest moją mocną stroną. Głęboki wdech i zostań tutaj na palcach. Przytrzymaj wydech, skłon do przodu. Głęboki wdech. O, tutaj mam małe zawirowanie. Głęboki wdech, wejdź do góry. Wydech, ręce do samasthiti. Głęboki wdech, ręce do góry, lekko zegnij kręgosłup, jeżeli możesz. Wydech, skłon do przodu. Wdech, prawa noga idzie do dołu, kolano na matę, ręce do góry. Wydech, przejdź do pozycji tak zwanej góry. Cudownie. Wdech, przenieś się do przodu, kolana na matę, lekko klatka piersiowa na matę. Wdech, niska kobra lub głęboka kobra. Wydech, pozycja góry. Wdech, prawa noga do przodu, ręce do góry. I wydech, lewa noga idzie do przodu. Skłon do przodu, głęboki wdech. Ręce do góry, pozycja stojąca, wydech. Głęboki wdech, ręce do góry, zegnij lekko kręgosłup, wydech, skłon do przodu. Wdech, lewa noga idzie do tyłu, kolano na matę, ręce do góry, wydech, pozycja góry. Wdech, lekko przejdź do przodu, kolana na matę, klatka piersiowa bliżej maty.
Cudownie. Wdech, kobra, wydech, pozycja góry. Wdech, lewa noga idzie do przodu, ręce mogą iść do góry. Fantastycznie. I wydech, prawa noga idzie do przodu, skłon, głęboki wdech, wyjdź do góry i wydech, samasthiti. To jest właśnie powitanie słońca z hatha jogi. Teraz przenieś swoje nogi dosyć szeroko, z głębokim wdechem przenieś ręce do góry. Z wydechem ręce idą za Twoje plecy, złap tutaj swoje palce, głęboki wdech, otwórz klatkę piersiową i z wydechem skłon do przodu. Trzymaj tutaj palce razem, możesz złapać ewentualnie swoje nadgarstki. Lekko możesz, ale nie musisz przejść z lewej strony na prawą stronę swojego ciała tutaj lub zostać w jednym miejscu bez ruszania się. Poczuj delikatne rozciągnięcie. Głęboki wdech, wydech. Wdech, wyprostuj plecy i wydech, wyjdź delikatnie z pozycji, przenieś ręce na biodra. I teraz głębokim wdechem ugnij kolana, przenieś ręce do przodu i do pozycji modlącej się. Głęboki wdech, wejdź do góry, wydech, przenieś się do pozycji tak zwanej bogini. Głęboki wdech, ugnięte kolana, trzymaj ręce na Twoich biodrach. Fantastycznie, wydłuż tutaj kręgosłup, zaangażuj swoje biodra. Głęboki wdech, wyjdź z pozycji i wydech, powoli wejdź znowu. Przenieś ręce na kolana i delikatnie skręć swój kręgosłup. Wdech, kiedy jesteś u centrum, wydech na lewą stronę, wdech do centrum, wydech, skręt na prawą stronę. Wdech do centrum, wydech, kiedy się skręcasz. Głęboki wdech, kiedy idziesz do centrum i wydech przy skręcie kręgosłupa. Wróć do centrum, głęboki wdech, przenieś ręce do góry i z wydechem przejdź na początek maty. Głęboki wdech, ręce do góry, wydech, skłon do przodu. Głęboki wdech, wyprostuj plecy, popatrz przed siebie, wydech, obie ręce, nogi do góry, kolana na matę, pozycja dziecka. Cudownie. I tutaj złap teraz głęboki wdech i wydech. Delikatnie zrelaksuj ciało i z wydechem przenieś swoje obie ręce na prawą stronę. Tutaj poczujesz piękne rozciągnięcie swojej lewej strony swojego ciała. Także delikatnie oddychaj spokojnie i głęboko, zrelaksuj się tutaj w tej pozycji.
I delikatne przejście na lewą stronę z wydechem. I zostań teraz tutaj. Twoje bioderka są na Twoich piętach. Cudownie. Oddychaj delikatnie. I z kolejnym wydechem powoli przenieś się do centrum i delikatnie i powoli usiądź na swoich piętach. Weź głęboki wdech, przenieś ręce do góry i z wydechem skręt na prawą stronę. Wdech do góry, ręce. Wydech, skręt na lewą stronę. Wdech, ręce przechodzą do góry. Wydech, skręt na prawo. Wdech. Kiedy ręce idą do góry, wydech na lewą. Zrób to z własnym tempem. Nie śpiesz się tutaj poczuć delikatnie kręgosłup, ale kręgosłup ma być wyprostowany. I powoli teraz usiądź, przenieś się na środek maty, usiądź na macie, przytul swoje kolana do swojej klatki piersiowej, połóż się, delikatnie możesz złapać stopy z zewnątrz i przejść do pozycji dziecka. Tutaj możesz się pobujać lekko z prawej na lewą stronę lub zostać w jednej pozycji bez ruszania się tutaj. Możesz złapać też delikatnie za kostki swoje stopy, albo stopy od środka, albo palce, to już zależy od Ciebie. I delikatnie z wydechem wróć tutaj, wyjdź z pozycji, przytul kolana do klatki piersiowej, przejdź z prawej na lewą stronę, delikatnie się pobujaj. I teraz najcudowniejsza rzecz, czyli powoli najpierw prawą nogę przenieś na matę, następnie lewą. Weź swoją głowę delikatnie do góry, chwyć swoje oba ramiona, przenieś je lekko na dół i zrelaksuj swoje ręce. To jest ten moment dla Ciebie. Twoja ostatnia, ale i najważniejsza pozycja. Savasana.
Delikatnie możesz zacząć poruszać palcami u rąk i u stóp. Przenieść swoje ręce za ciało, za swoją głowę, rozciągnąć tutaj całe, całe ciało. I delikatnie przenieść się na prawą lub lewą stronę i powoli, kontrolowanym ruchem do pozycji siedzącej. Zauważ tutaj, jak czuje się Twoje ciało teraz w tej pozycji, porównując do tego, jak czuło się przed tą praktyką. Ja Ci życzę cudownego dnia. Dziękuję, że byłeś ze mną. Wysyłam Ci pozytywną energię, wszystkiego cudownego i mam nadzieję, że do zobaczenia. Namaste.